Siemaneczko wszystkim, z tej strony Sewer. A w dzisiejszym odcinku kupimy sobie nowy karnet zadymiarski i odblokujemy cały poprzedni karnet. Jest z nami Husarz i Ekspert. Siema, siema. Napiszę im tylko szybko, żeby trzymali kciuki za ten opening, bo mam nadzieję, że poleci mi jakaś fajna postać, ponieważ nie otwierałem niczego od bardzo dawna. Czyli około 3 miesięcy nie otwierałem jeszcze żadnej skrzyneczki, nic. W sklepiku mamy teraz aktualnie 18 cashu, odbieramy to sobie za darmo, wiadomo. Na kolejnym odcinku zobaczycie, co się stało na moim koncie, w którym nie odbierałem pierwszego sezonu. Łapeczka w górę, subik z dzwoneczkiem i komentarzyk. Obowiązkowo, jeżeli jesteś nowy, nie zapomnij o dzwoneczku. I zapraszam do oglądania. Mam dla was małego giveawaya. Każdy z was, kto chciałby wystąpić w następnym odcineczku, wystarczy, że napisze w komentarzu twój. Chciałbym pozdrowić jeszcze wszystkie osoby, które wspierają nasz kanał.
Nick z Brawl Starsa.
Jeżeli ty chciałbyś znaleźć się na tej liście, wystarczy, że klikniesz ten niebieski przycisk tam na dole. Dobra, przechodzimy do karnetu i mamy tutaj... Co to taka ręka mygała? A, dobra. Czyli ten karnet kosztuje... Ile on tu kosztuje? To jest ten nowy karnet. Mam już pierwszy poziom. Wow. Poprzedni sezon. Boy hotelowy Mike. O, fajny skin. Na pewno musi być spoko, bo Mike ogólnie spoko wygląda. Także otwieramy sobie wszystko po kolei. Szkoda, że nie miałem, nie starczyło mi wtedy gemów, nie starczy na ten poprzedni karnet, także niestety szkoda. Zacznijmy chyba standardowo sobie od zebrania. Zacznijmy sobie standardowo od dużych skrzynek. No i po drodze, jeżeli znajdę jeszcze jakieś małe boksy albo po prostu punkty mocy, no to je po prostu użyję. Tak, zaczynamy, trzymajcie kciuki i lecimy. Pierwszy duży boks. Boom! Nic. Czekaj, trójka i mało cashu. Pierwszy megabox po 3 miesiącach i uwaga, uwaga. Nie no, nie mega. Nie mygało. Ale było mało cashu, także to było creepy. I uwaga. Nie, dużo cashu, to już wiadomo, że nic nie ma. Gale plus 20, Leon plus 20. Nice one, lecimy dalej. Kolejny duży box, trzeci już w tym openingu. 60 cashu to w sumie dużo, także na pewno nic nie będzie. Panpil 20. Megaboxa nie otwieramy na razie, otwieramy dużą skrzynkę. 86 cashu to jest za dużo cashu. Nic nie poleci, Leon 13 i Gale 50, ale dużo do Gale'a poszło. O, mała skrzynka. 18 i 2, nie, trójka tam chyba musi być, żeby coś poleciało. Nic, no, bo to chyba musi być trójka. Nie, jak z małej leci, to od razu leci, właśnie, zapomniałem. 17, no ogólnie z małej mało leci.
Mała skrzynka. Easy. Dobra, mamy jeszcze jakieś małe skrzynki? Mamy, ej, za 24 poziom. Ale mi się wydaje, że z tych małych nam nic nie poleci. Ale zrobimy... O! Punkty mocy i punkty mocy powędrują do Spike'a. Spike plus 50! Super. O, kolejna mała skrzynka. Plus 30 cashu, 6 do Jackie i Nani plus 7. No to tak średnio bym powiedział. Możecie napisać w komentarzu, co wam udało się zdobyć z całego sezonu poprzedniego. Napiszcie w komentarzu, co wam się udało zdobyć. Najlepsze komentarze oczywiście otrzymają ode mnie serduszko. Znowu do Spike'a, no wiadomo. Trzeba go wymaksować, nie? O, 10 gemów! O, ale spoko. Dobra, kolejny mała skrzynka. A i właśnie, ten karnet, który teraz kupię, będzie całkowicie za darmo. Wszystkie te gemy zdobyłem za darmo. Także nie wydałem ani złotówki na gemy ostatnio. Postanowiłem nie doładowywać konta i zobaczyć, czy uda mi się zdobyć karnet za darmo. No i udało się. Także nice. 75 do Spike'a, wiadomo, dzięki. Spike, jesteś nafedowany. O, kolejne 10 gemów zaraz będzie. Dobra. Tu słaba, słaba skrzynka, 10 gemów. Dzięki. 46 poziom. 30, Nani plus 5, Max plus 7. Chciałbym, żeby coś poleciało. Około 200 cashu. 100! Oj, to nie wiem, czy to Spike, ale zmieściło się? Zmieściło się, na easy. Jeszcze 150 wejdzie. Także na spokojnie. O, kolejne 10 gemów. Ale dużo tych gemów mam ostatnio. Dobra, nic nie będzie, wiadomo, bo tu już za dużo cashu poleciało. Kolejne 200 cashu. O właśnie, możecie napisać w komentarzu, kogo byście polecili mi wymaksować. Bo mam teraz dużo cashu, mam dużo punktów mocy i nie wiem, kogo wymaksować. 20 gemów. Wtedy chyba starczyłoby mi na dwa karnety. Nie, no nie starczyłoby, żartuję. Żartuję, to był taki prank. Prankowałem was, i tak by nie starczyło. To do Spike'a. Duża skrzynka, oj, przypadkiem. 112 cashu, Nani, Gale i Jackie. Mam nadzieję, że chłopaki trzymają za mnie kciuki, nie? 500 cashu! 500! Pół tysiąca punktów mocy, no nie wiem do kogo to wpakować. Nie wiem do kogo to wpakować, nie? Musicie mi... Aha, nie wbiłem 70 poziomu, pozdro. Musicie mi powiedzieć, do kogo to doładować. Bo nie mam kogo doładować.
Nie wiem kogo. Dobra, 8-bita. Choć nie, on chyba ma na fullu. To nie, 8-bita to nie. W komentarzu napiszcie mi, kogo doładować tym 500 punktów mocy, bo nie wiem kogo. Napiszcie mi w komentarzu. Wracamy do... Czekajcie, muszę teraz, jak to zrobić? Powrót do bieżącego, poprzedni. I otwieramy teraz dużo skrzynki. Boom! 90 cashu to już wiadomo, że nic nie będzie, tak mi się wydaje przynajmniej. Chyba że wam kiedyś poleciało 90 cashu i jeszcze jakaś tam postać, albo chociaż gadżet. No to fajnie mieliście, bo tak ogólnie to nie leci, nie? Jeżeli na początku nie poleci, no to już nie poleci. 77 cashu i 3. Dobra, nie ma, nie mega, nie będzie. Lecimy dalej, mamy jeszcze 19 poziom karnetu, duża skrzynka, 76 cashu, Spike plus 8, Leon plus 25, no i tak słabo, słabo, słabo nam teraz idzie. Jeszcze nic nam nie poleciało, a 3 miesiące nie otwierałem żadnej skrzynki. Nic nam nie poleciało, dosłownie nic. No, jestem trochę zawiedziony. Ale spokojnie, bo mamy jeszcze 3 megaboxy tam do otwarcia u góry. Za Aleję Pucharków mamy jeszcze do otwarcia megaboxy, także spoko. Po 3 cashu, pan P, max plus 40. Duża skrzynka kolejna. 115 cashu, Gale. O, czekajcie, mam... Nie, to podwajacz, wiedziałem. Ja wiedziałem, że to podwajacz będzie od razu. 30, jest, mamy coś, mamy coś, tylko co to będzie? Żeby to była postać, nie? Najlepszy.
Żeby Amber była.
Amber, o! Dobra, gadżet do El Primo. Pas asteroid. To akurat jest spoko, bo to jest nowy gadżet. Do El Primo. El Primo wzywa mały meteoroid, który uderza w najbliższego wroga, zadaje 2000 obrażeń i niszczy mury. Także mega OP gadżet. Możecie napisać w komentarzu oczywiście, czy jest OP, ale według mnie jest. I 76 cashu, Nani i Max plus 23. Dobra, mamy pierwszego gadżeta z tego openingu. Mam nadzieję, że nam coś poleci.
To jest bez sensu.
To nie gadżet, tylko...
Gadżet.
A no, jednak gadżet. Dobra. 100 cashu. Ale cashu nam dzisiaj leci dużo. Spike plus 15. I chyba zostały sam... A nie, jeszcze nie, uwaga. 46, uwaga. Nie, niestety nic. A już myślałem. 43, nie, nie mega. No bo spojrzałeś tu i tu pisało 70. To jest tak, że brakuje jednego.
No. No i ja o tym zapomniałem.
62. Jackie plus 9.
Jest to!
O, hu, hu, to będzie Amber.
Mamy. Amber, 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 dawaj.
Star Power. Do Penny. Kula armatnie działa Penny wzniecają ogień na 3 sekundy. Wrogowie na atakowanym obszarze doznają 400 punktów obrażeń na sekundę. Także mamy, rozgrzewamy się powoli.
Wolałbym Amber.
Wolał, no też bym wolał Amber. 60 i 30 do Leona.
Uwaga, ostatni duży box chyba. 80, Nani, Spike i Pan P plus 10. O nie, to nie był ostatni, jeszcze mamy. 63, Jackie, plus 1! Plus 1 do Jackie, widzieliście to? Ale bez sens, plus 1. I nie ma. Zostały sobie megaboxy, tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, otwieramy teraz megaboxy. Wszystko co najlepsze zostawiamy zawsze na koniec, także trzymajcie kciuki i lecimy z tematem. Boom, pierwszy megabox.
To jest coś.
6 mamy na stać, od razu 6. Dobra, mamy coś. Mamy coś. Pan P 11, Spike plus 20, Leon plus 33, Max plus 36 i Gale plus 40 i mega. Także, żeby to była postać, nie? Żeby to była postać. Jest! Uuu, Amber!
Kole!
Colette! Ale easy, nice. Colette. Czyli nie kupiłem tego, nie kupiłem tego karnetu, a i tak mam tą postać. Jeszcze jeden w bonusie.
Jak ty zawsze się mylisz z tymi postaciami, co
Colette się dopadnie. To jest nowa postać, to jej nie pamiętam, dlatego nie pamiętam, jak się nazywa. Colette się dopadnie, opodatkuje przeciwników z ich zdrowia i niesamowitymi ciosami. I pierwszy raz poleciała mi postać chromatyczna bez kupienia karnetu, także pozdro.
Tarcz fajny też jest. Tarcza też nie ma.
Dobra, o właśnie, Serge'a bym chciał jeszcze, no. Trzymajcie kciuka za Serge'a. Nie powiedziałem wam, jakie mamy szanse w ogóle. Czemu mi to myga ten palec cały czas?
Palec.
Ten palec mi tam myga, czekajcie, muszę zobaczyć, jakie mamy szanse w ogóle.
Jaki kupnik.
Gadżet 2%, Gwiezdna Moc 1%, legendarny zadymiarz 0,09%, epicki zadymiarz
Ty epicki jest jeszcze jakiś?
0,5%.
0,5% na epickiego zadymiarza? Jaki to?
Nie wiem.
Do nie jest, bo nie.
0,5%? Na epickiego?
No weź zadymiarze. Na sam dół. Co?
Am?
Ale nie ma tutaj epickiego bohatera do odblokowania.
Legendarny? O lol.
Ty, jaka beka.
O lol. Mamy szansę zdobycia postaci, której nie ma w grze.
You are going in my scrapbook.
Woo!
Chase you, and I'm gonna find you.
Nice one, otwieramy dalej. O, zobaczcie, od razu emotki, super, easy. Dobra, otwieramy dalej. O, co?
To nowego otworzyłeś.
Skąd to?
Nowego.
A, nowego otworzyłem, dobra, sorry, mój błąd. Podwajacza poleciało nam. Otworzymy już, jak otwierałem. 15, Leon, Spike, nice. Otwieramy dalej, poprzedni sezon. Kolejny duży box, a może będzie 7. 7!
1 z 7 jest!
Uuu!
Co?
Uuu!
Jaka beka. I poleci postać, której nie mam w grze jeszcze.
7. No. O, ale zhakowaliśmy Brawl Stars. Hakowaliśmy Brawl Starsa, nie? Od razu do Colette lecą. Nani plus 20. Dwa i mega! Uuu! Gale plus 30 i...
Aha, gadżet do bóla. Tupacz. Byk może przerwać superataki i spowolnić wszystkich przeciwników na 1,5 sekundy potężnym tupnięciem.
Może...
To jest...
No takie średnie bym powiedział.
Ale OP. Typek Frank ci wali ulta, ty używasz tego, nie ma ulta. Także jest. I dwa gadżety!
Dwa gadżety! Ja.
Dwa gadżety! Dobra. Gliniane gołębie. Po aktywowaniu następny główny atak Shelly skupia... To jest pro. Taka snajperka, nie? Ostrzał na mniejszym obszarze i zwiększa zasięg. To jest takie mega OP. Ale to był dobry lot, nie? Mam nadzieję, że teraz jeszcze raz będzie... Nie wiem, szósteczka może? Trzymajcie kciuki i... O, szóste!
Szósty! Ty z megaboxów cały czas coś leci.
Easy. Ale dzisiaj mam szczęście. 7 plus Leon. Spike plus 15. Colette plus 19. Pan P plus 20. Mega.
Amber musi być, Amber.
Nie, albo ten, Surge. Surge, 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 Surge. Nie. Gadżet do Jessie. Odrzutowa sprężyna. Prędkość ataku złomka jest podwajana na 5 sekund. No w sumie to też jest OP. Ale wolałbym postać, wiadomo. Jaką miałem szansę, że na tego gadżeta, że mi coś leci ten gadżet?
2%.
No to mega duża. Chyba teraz na pewno zmalała. Jak tyle tych gadżetów poleciało pod rząd.
Coś tam.
2% cały czas?
No. I cały czas masz szansę na postaci, które...
No. No. Możecie napisać mi w komentarzu, o co z tym chodzi, nie?
A może to na chromatyczny?
Może będzie... Jeszcze raz szósteczka? I... Piątka. Nie, dobra.
Spike plus 1, mamy Spike'a na max.
Uuu, Spike plus 1, easy. Pan Pli plus 32, Gale plus 34, Nani plus 40 i podwajacz. No także teraz wydaje mi się raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6 megaboxów nam zostało. I... Trójka?
Co?
Co?
Ty?
Jak to jest możliwe?
Co?
Jaki niefart!
Jak to jest możliwe? To już mamy tyle postaci?
3! To jest niemożliwe. 3 z megaboxa? Co?
Jaka beka. To i co? Nawet do Colette nie poleciał.
Co?
A nie, poleciał.
Poleciało, ale 3. Już chyba wszystkie postacie są wymaksowane. Już dziwnie leci jakoś.
A weź otworzyć.
I szóst. 4! O, ale słabo leci.
To! Ej, 4. To jest strane.
Gra się popsuła chyba. Za dużo nam 6 i 7 poleciało. Colette plus 78. Ale już naprawdę zostały nam 2, 3, 4 megaboxy nam zostały.
Ale i pucharków jest jeszcze jeden, ale...
Boom! 3! O nie! Nie ogarniam, nie?
Chyba gra się popsuła i mega.
Albo tak dużo dostajesz.
A, bo no, może. Dobra, ostatnie, nie? Trzymam kciuki, nie? Teraz 6. Dawaj. 4! Czemu nie 5?
I teraz nawet nie wiadomo, czy coś poleci, czy nie.
No, nie wiadomo. Nie wiadomo, ej. Dużo leci tych punktów, ale co z tego? Jak ja bym wolał 6 albo 7, bo wtedy mi przynajmniej lecą jakieś gadżety. Chyba kogoś wymaksuję, wiecie co? Wymaksuję kogoś. Dałoby się kogoś wymaksować na momencie. 8-bita wymaksuję. Ulepszę 8-bita szybko. Game not over. Dobra, wymaksowałem 8-bita.
Ty właśnie, ty ich nie wymaksowałeś i otwierałeś skrzynki.
Będą mogły mi teraz
Szanse na Star Powery do nich.
Mało kaszu i tak miałem. Teraz jeszcze wymaksuję jeszcze jedną postać.
Tego, Spike'a.
Broka. Albo no właśnie, Spike'a, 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 Spike'a.
Na dole jest.
Gdzie jest mój Spike? Jest. Nie starczyło mi, ej. Hajsu mi trochę zabrakło, jaki przypał. Zabrakło mi trochę hajsu. Otwieram megaboxa, bo mi hajsu zabrakło. Dawaj hajs. 3, jak słabo. 3 to w ogóle jest niepojęte. 3 z megaboxa. Ja więcej z big boxa dostaję. Starczy na ulepszenie przynajmniej. Starczy mi na ulepszenie. Ulepszymy sobie Spike'a. No i easy. Zmarnowałem cały hajs. I 6. 2!
Co?
2 z megaboxa? Co? Jeden zaraz będzie leciał. To jest niemożliwe. Co? 144 do Nani? Ta gra jest jakaś dziwna.
To teraz nie wiadomo, czy coś leci, czy...
Dobra, 500 władujemy chyba do, nie wiem, do Nani nie, bo już prawie full. Do Colette ładujemy 500. No wiadomo, że do Colette.
Dobra.
Do Coleta. 500! I no nie ma 70 poziomu, przypał. No dobra, kochani, to wychodzi na to, że nie ma co otwierać tych megaboxów z alei pucharków, bo tylko je zmarnuję. Tak naprawdę, wiadomo, że zmarnuję. Bo poleci mi dwa z megaboxa, a nie chciałbym. Dziękuję wszystkim za oglądanie do samego końca. Napiszcie w komentarzu, co to był za epicki opening, nie? Subik z dzwoneczkiem, wszystkie osoby, które jeszcze tego nie zrobiły. Pamiętajcie o komentarzyku i widzimy się w następnym openingu albo odcineczku. Także trzymajcie się, pozdrawiam, cześć, pa.